W tym filmie opowiem o pięciu najlepszych rzeczach, które musisz zrobić przed treningiem, a dla osób, które wytrwają do końca, będzie bonus. Bonusowa rzecz, która jest dosłownie najlepsza, więc zostań do końca. Pierwszą rzeczą na naszej liście to są węglowodany. Jeżeli planujesz ćwiczyć, powiedzmy za godzinę, to w tym momencie dobrze jest zjeść jakąś ilość węglowodanów. I teraz, jeżeli masz mało czasu, to zjedz sobie banana po prostu, albo jakiś owoc, który no, doda ci energii. A jeżeli masz więcej czasu, albo jesteś w stanie przygotować sobie posiłek, jesteś w domu na przykład, to najlepiej, gdybyś ten posiłek przygotował sam. Więc bierzesz jakieś rzeczy, które mają dużo węglowodanów, na przykład kasza manna, albo jakieś wafle ryżowe, albo cokolwiek. Zrobisz sobie z tego jakiś posiłek, żeby był smaczny też dla ciebie, ale uważaj oczywiście na cukry proste, bo one są szkodliwe. Więc takie węglowodany pomogą ci ćwiczyć, dadzą ci energii. W mięśniach będziesz miał więcej energii, glikogenu więcej i będziesz mógł więcej wtedy na przykład wycisnąć. A je-, albo jeżeli twoim planem jest maksa dzisiaj walnąć, no to zjedz sobie dużo węglowodanów i wtedy ci się uda. Drugą rzeczą na naszej liście to jest woda. Przed treningiem jest bardzo dobrze się nawodnić. Wypij dużo wody, godzinę, pół godziny przed treningiem i podczas treningu też się oczywiście nawadniaj. Jest to po to, żebyś miał, no, żebyś był nawodniony i żeby twoje mięśnie mogły pracować. Nawodnienie pomaga we wszystkim. Trzecią rzeczą na naszej liście jest sól, czyli elektrolity. Przyjęcie elektrolitów czy przyjęcie soli przed treningiem jest wspaniałym pomysłem. Najlepiej jest to zrobić dosypując sól do wody, czyli łączymy drugi i trzeci podpunkt i dosypujemy soli do wody. W ten sposób i nawodnisz się, i dostarczysz elektrolitów do swojego organizmu, przez co twój trening będzie świetny. Czwartą rzeczą to jest kofeina, czyli kawa. I ten punkt jest dla osób, czy w momentach jest do użycia, kiedy nie chce ci się ćwiczyć albo naprawdę no, źle się czujesz, ale jednak chcesz pójść na siłownię. Nie jest aż tak źle, że nie możesz ćwiczyć. Tylko po prostu ci się nie chce, albo jakoś może się nie wyspałeś do końca, ale jednak myślisz, że dobra, idę na siłownię dzisiaj. No to to jest świetne wtedy, bo przed takim treningiem zrób sobie kawkę, wypij ją i wtedy kofeina cię napędzi do działania. Ale uważaj na to, żeby za dużo tego nie robić, albo nie robić tego za często. Bo jeżeli pijesz kawę, powiedzmy od roku, dwóch, od trzech lat, codziennie rano, no to wtedy już nie zadziała to na ciebie aż w taki sposób, jak pijesz kawę powiedzmy dwa razy w tygodniu. Bo jeżeli pijesz dwa, trzy razy w tygodniu, w momentach albo w dniach, w których no nie chce ci się ćwiczyć, ale jednak wiesz, że musisz, no to wtedy będzie miało to na ciebie większe działanie i lepiej ci to pomoże, więcej, niż jakbyś pił ją codziennie. Po prostu będzie większy efekt. A jeżeli masz dni, a na pewno masz takie, w których chce ci się ćwiczyć, czujesz się świetnie, wszystko jest dobrze, wyspałeś się, to po prostu nie pij kawy przed treningiem, no bo nie jest to potrzebne. Po prostu przed treningiem, kiedy źle się czujesz, pogorszy to twoje działanie tej kawy. Więc jeżeli dobrze się czujesz, to nie pij kawy. Jeżeli nie chce ci się ćwiczyć albo czujesz, że trochę się nie wyspałeś, to wypij kawę i wtedy to ci pomoże. Piąta rzecz to jest motywacja. I motywacja można, motywację można zgarnąć w dwóch działaniach. Albo słuchać muzyki, albo słuchać filmów motywacyjnych. Więc jak ja to robię? Przed treningiem, jeżeli trochę nie czuję się tak ok, albo trochę mi się nie chce, no to włączę sobie jakiś film motywacyjny i wtedy mnie to motywuje. A podczas drogi do siłowni albo podczas treningu najlepiej włączyć sobie jakąś muzykę, o czym już pewnie wiesz, taką, która cię napędzi do działania. Oczywiście to różne osoby mają różne gusty i różne preferencje co do muzyki, więc ty musisz znaleźć swój. Nie mogę ci powiedzieć dokładnie, jaką muzykę słuchaj, no bo na ciebie może działać inna, albo możesz lubić inną muzykę niż ja. Więc posłuchaj sobie na przykład Davida Gogginsa. On jest świetnym gościem, który motywuje ludzi na całym świecie i on ci zdecydowanie pomoże. A a propos muzyki, no to włącz sobie jakąś, jeżeli nigdy nie słuchałeś muzyki na siłowni, no to wpisz sobie gym music, czy muzyka na siłownię, jakaś ci wyskoczy, popatrzysz sobie, która ci się podoba i wtedy możesz sobie włączyć. A teraz bonus. Bonusową rzeczą to jest już trochę dla bardziej zaawansowanych osób. I tą rzeczą to jest przed, przed treningiem zadzwoń albo napisz do jakiegoś kolegi swojego, który też chodzi na siłownię albo z którym chodzisz na siłownię, którego już znasz, żeby razem poćwiczyć. To jest świetna i dosłownie najlepsza rzecz przed treningiem, która możesz zrobić, bo twój trening będzie bezpieczniejszy, bo gdy na przykład wyciskasz maksa, no to musisz mieć kogoś za sobą. A najlepiej jak jest to ktoś, kogo znasz. Albo jak ćwiczysz zwykłe powtórzenia, zwykłą serię, no to powiedzmy bierzesz, jest to wyciskanie na ławce, zrobisz dziesiąte powtórzenie, już jest ciężko bardzo. I ostatnie, te dziesiąte zrobiłeś już ledwo. No to normalnie byś odłożył tę sztangę i skończył powtórzenie, skończył serię. Ale jeżeli masz kolegę ze sobą, on stoi za tobą, to jeszcze spokojnie możesz trzy, cztery, pięć, nawet sześć powtórzeń zrobić z jego lekką pomocą. Bo on przytrzyma ci trochę tą sztangę, lekko pomoże i wtedy o wiele lepiej uda ci się ten mięsień tak zmobilizować do pracy i o wiele lepsze będziesz miał rezultaty w swoich ćwiczeniach. Więc jest to bezpieczniejsze, jest to bardziej efektywne, no bo to, co powiedziałem przed chwilą, możesz więcej powtórzeń zrobić z jego lekką pomocą, a po trzecie, będziecie się nawzajem motywować. Więc jeżeli twój kolega zobaczy, że trochę jest coś nie tak dzisiaj, albo odwrotnie, no to będziecie się motywować nawzajem i będzie się lepiej ćwiczyło. Poza tym najlepiej jest z kimś ćwiczyć, bo siłownia może dla niektórych wydawać się jako <clears throat> rzecz, która jest dosyć samotna taka, no bo idziesz na siłownię, najpierw jedziesz na siłownię sam, jesteś na siłowni, są ludzie inni, ale z nikim nie rozmawiasz, nikogo nie znasz, więc tak jakbyś był tam sam faktycznie. No i potem przebierasz się też sam w sumie, no bo z nikim nie rozmawiasz i wracasz na siłownię sam. Więc to może być bardzo samotne doznanie i przeżycie dla dużej ilości osób, ale jeżeli masz kogoś ze sobą, to to w ogóle diametralnie zmienia punkt widzenia i postać rzeczy. I dodatkowo jeszcze taka osoba może, jeżeli naprawdę już nie chce ci się i tutaj nie pomaga ci kawa, ani to, co powiedziałem wcześniej, no to taka osoba cię może zmotywować. Jeżeli żaden film na ciebie nie działa, no to może ci kolega powiedzieć, dawaj, idziemy na siłownię. No i wtedy on idzie, to dlaczego ty masz nie pójść? Więc to było pięć, tak naprawdę sześć najlepszych rzeczy, które można zrobić przed treningiem. Czyli węglowodany, jakiś sposób węglowodany dostarczyć przed treningiem, najlepiej około godziny przed, uważaj na cukry proste, woda, nawodnij się, sól, czyli elektrolity, dosyp sobie ją do wody i wypij taką słoną wodę przed treningiem. Cztery, kofeina, czyli kawa, ale tylko jeżeli nie czujesz się na siłach albo nie chce ci się bardzo iść na siłownię, to wtedy wypij sobie, będziesz miał więcej energii. Pięć, to mamy muzykę, czyli motywacyjne filmy. No i sześć, mamy pójdź z kimś na siłownię, z jakimś kolegą albo kimś z rodziny.